Hej, witajcie, to znowu ja, Poziokat, i dzisiaj znowu zagramy w LEGO Star Wars The Video Game. No, dzisiaj przejdziemy y, piątą, mam nadzieję też i szóstą część, rozdział y, trzeciej części Gwiezdnych Wojen, który nosi nazwę Zagłada Jedi. To idziemy. No, to zaczynamy. Szkoda, że nie rozdział rozkaz sześćset sześćdziesiąt sześć. No i tutaj jak widzimy są Jedi, którzy są do nas odwróceni plecami. I to wszyscy, to jest dosyć dziwne. Nie słyszymy, żeby rozmawiali. Tak naprawdę to są klony, które myślą, że nas zaskoczą. No zdychajcie. W sumie czemu ja nie walczę Jodą, to ja nie wiem. O, a tam następni idą. No Jodą dwa razy łatwiej się walczy. Tak, żeby przejść dalej. Jeszcze poszukam tylko czegoś, albo nie, nie będę was zanudzał. Żeby przejść dalej, trzeba wyciągnąć te dwa, te drzwi duże. Ciekawe, jaki klucz musi być do tych drzwi. I współczuję firmie, która je tutaj stawiała. Chociaż w sumie to jest nowoczesne wszystko. Tak, ci też nas nie widzą. Tamten u góry ich nie ostrzegł, chociaż patrzy się w naszą stronę. Coś tu za cicho. Nie wiem, czemu muzyki nie ma. Nie wiem, czy to normalne. Oj.
Tak, przesuwamy tę wielką kulę. I pod nią. Zresztą z niej też, o, wypada kasa. Tak samo jak pod nią jest. Nie wiem, po co te kule w ogóle tutaj dali. Teraz tak, o ile pamiętam. Nie to. A nie. Tak. To to. Używam mocy na tych klockach, które, z których budujemy sobie schody. Dziwne, że tutaj schodów nie było. Jak ten sobie mogli rozwalić. To jest fajne miejsce. Tak jak widzimy, klony świętują. Dziwne z wyciągniętą bronią. O, jeszcze ktoś chce. Dziwne, że nie atakują Obi-Wana, tylko nas. Widzimy, tutaj są pudełka po pizzy. Ktoś tu jest niehigienicznej pizzy, jest z ziemi. Tak samo jak z drugiej strony. Taki fajny smaczek dodany do gry. Co tu tak ten? Czekajcie chwilę. Przecież jest muzyka. Czemu nie ma muzyki? Nie wiem, coś się pewnie zbugowało. I tak, teraz pewnie byśmy chcieli iść. Albo nie, tam później pójdę. Pierw przejdę się tutaj. O, mini zestaw. Ale bajer. Aj, nie trafiłem. <laughs> Noż. Ile kasy straciłem, żeby zebrać jeden mini zestaw. Nie jest tego wart. Tutaj kolejne klony, które jak zawsze są głuche, ale nagle od razu orientują się, że my tam jesteśmy i zaczynają strzelać. I tak, tutaj jest kolejny mini zestaw, jego się zdobywa tak, że ustawia się po kolei wszystkie te pięć krzeseł. O ile pamiętam, było ich więcej w tej sali narad, bo to jest sala narad Jedi. W filmie była taka. Tak wiem, teraz wejdę na jakiegoś fana Gwiezdnych Wojen czy coś. O, tutaj widzimy mini zestaw. Tylko nie wiem, czy tutaj wbiję. A, doskoczyłem.
Patrzcie, samo naprowadzanie. O, mamy spadł. Teraz znowu używamy mocy na tych dwóch półkulach, żeby je złączyć. Ale czemu z tego nic nie wypada? No i po co ja to składałem? Nie wiem. Tak, tutaj jak widzimy droga zamknięta. Żeby ją otworzyć, trzeba wysunąć te dwa pokrętła, zębatki, nie wiem co to jest. Pusto. To jest kolejny fajny moment. Ja, bo ja nie lubię tej misji za bardzo, bo strasznie monotonna jest, mogłaby być dwa razy lepiej zrobiona. Ale nie, bo po co? Ech. Patrzcie, jaki Matrix. Kolejne klony leżą. Tam widzimy kasę, ale tam się da dostać tylko postacią z hakiem. Tam też. O, patrzcie, muzyka się włączyła. Nie wiem, czy grę dobrze słychać. To ja dopiero się skapałem, że jest cicho. Pewnie przez pół filmiku będzie za cicho gra i nie będzie jej w ogóle słychać. To jest taki dosyć monotonny, ale i fajny moment, który mi właśnie nie wyszedł. Po prostu wysuwamy z każdej strony. One są symetrycznie poustawione. Tam widzimy mini zestaw, nie pamiętam, czy się do niego uda dostać mi stąd. Wiem, że to trzeba wysunąć. O, udało się. Jak szybko spaść. Tak, pierwsze. Jest ich trzy. Drugie trzy są na mini zestaw. Chyba trzy albo, albo dwa. Tutaj też trzeba takie y, combo zrobić, bo wpierw... Y, kurde, no nie mogę na to wskoczyć. Ta kamera mi wszystko utrudnia. No tak. Nie dawajcie mi tutaj tego. Tym będzie łatwiej. Noż. Ale ta gra jest wredna.
No i jest, jestem na górze. Ale widzieliście, trochę krzywo się wysunęła. To jest jakiś bug czy coś, niedopracowanie. Czy tak miało być, bo nie wiem. Pewnie znowu nie doskoczę. Chyba tylko z tej się da wskoczyć, bo ona krzywo wchodzi. Wy, wysuwa się, tak krzywo wchodzi. Genialny jestem. Kolejny już odblokowane. Ale tam już się tamtego mini zestawu się już nie zdobędzie. W trybie dowolnym. I widzimy, otworzyło nam się przejście. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Ech. No patrzcie, jaki unik zrobił ten... No chodź tu! Powalczy się trochę jodą i zaraz... Zaraz się inaczej gra. Teraz używam mocy na tym. To jest bodajże kaseta. Z filmem. I tutaj, jak widzimy, Anakin zabił dobrego Jedi, po czym złożył pokłon Imperatorowi. Super zestawu jak zawsze nie mamy. Oj, czuję, że to będzie kilka do- dodatkowych odcinków, a nie jeden. Tylko cztery. Dobra, no i idziemy dalej. Nagram jeszcze jeden odcinek. Bo mam czas jeszcze. Chyba. Nie wiem, jakby co to się potnie ten odcinek i będzie. Pozwolicie, że się napiję. Od razu mówię, że to już jest koniec całych tych. Dlatego to będzie taki ostatni rozdział, ostatni odcinek.
Dwukolorowe drzwi. Dobra. No i tak, yy, poziom zaczyna się tak, że biegniemy przed siebie. Jak głupi. Nie zważając na nic. Trochę krzywo kamera jest zostawiona przez to się... O, ja akurat wpadłem. No, jak wpadnie się, zaczynamy od nowa. To można naprawdę dużo kasy ponabijać sobie. Bo ja pamiętam tutaj, nieważne ile razy się padnie, zawsze się dostawać będzie kasę. Tak więc jak ktoś jest... Tak, oj, znowu nie doskoczyłem. Więc jak ktoś jest taki, że nie chce mu się nabijać w trybie dowolnym yy, tego yy, części super zestawu. Ale przycinam, mam nadzieję, że na filmiku tego tak nie będzie widać. To jest ostatni przeskok. Teraz mamy czas na czas. Żeby zwiększyć sobie czas, najlepiej postawiać te cztery filary. Co jest? Nie chcę mi na tym mo- mocy użyć. Widzicie? I potem się można pobawić trochę. Mamy, jak widzicie, dziewięćdziesiąt sekund, osiemdziesiąt dziewięć. Już nabiłem. A jednak nie trzeba. Myślałem, że tutaj trzeba mocy użyć ciemnej strony, ale chyba nie trzeba. No, bardzo łatwo jest wszystkie zdobyć w trybie dowolnym. No prawie wszystkie. Dobra, nie będę się bawił. Żeby przejść dalej, trzeba te cztery filary wyciągnąć. W ogóle dziwne, przed chwilą walczyli, a już sobie pomagają. Cztery filary wyciągnięte. Otwieramy.